Czy dla innych pożytkiem Twe życie, Boża miłość czy w Tobie jaśnieje? Czy grzesznikom zwiastujesz zbawienie i w zgubionych rozniecasz nadzieję? Daj, Panie, bym pożytecznym był dziś, swoją miłością do serca się zbliż. Me biedne życie obdarz obficie, bym pożytecznym dla innych był dziś. Czy pomocą dla innych Twe życie, czy swym bliźnim brzemiona zdejmujesz? Masz li balsam dla serc utrapionych, czy strudzonym spoczynek wskazujesz? Daj, Panie, bym pożytecznym był dziś, swoją miłością do serca się zbliż. Me biedne życie obdarz obficie, bym pożytecznym dla innych był dziś. Czy ochłodą dla innych Twe życie, czyś jest chętny i zawsze gotowy, tym najmniejszym czym możesz usłużyć i z niedoli ich dźwignąć grzechowej. Daj, Panie, bym pożytecznym był dziś, swoją miłością do serca się zbliż. Me biedne życie obdarz obficie, bym pożytecznym dla innych był dziś. Ach, daremne i próżne twe życie, jeśli miejsce zostawiasz grzechowi. Przeto Panu się oddaj zupełnie, On ożywi cię, wzmocni, odnowi. Daj, Panie, bym pożytecznym był dziś, swoją miłością do serca się zbliż. Me biedne życie obdarz obficie, bym pożytecznym dla innych był dziś.